A jak z wrzosowym? Bo różnica cenowa jest ogromna i tak się zastanawiam, czy nie dałam się naciąć, podobnie jak ze słonecznikowym, z tego co widzę. Generalnie, słuchaj, jest tak, że wrzosowy no, jest bez problemu do pozyskania u nas, pod warunkiem, że ma się w okolicy wrzosowisko. Niestety bardzo często pszczelarze sprzedają miód po prostu z terenów leśnych, wywirowany dość późno i twierdzą, że jest to wrzosowy. Czasami z wrzosem to nie ma nic wspólnego, bo to, że jest troszkę wrzosu na lesie, to nie znaczy, że można wziąć miód odmianowy wrzosowy, tak? A niestety tak często jest, że pszczelarze myślą, że... Już myślałem, że coś strasznego mi na głowie siedzi. Szerszeń albo co. Pszczelarze czasami właśnie tak myślą, że skoro tam jest wrzosu troszeczkę, gdzieś tam rośnie, to już jest wrzosowy. Są tacy pszczelarze nawet u mnie w okolicy, w Świętokrzyskim, którzy twierdzą, że mają miód wrzosowy, gdzie tak naprawdę mamy no, zdecydowanie bardzo dużo lasów sosnowych, takich typowych przemysłowych. Co wytną sosnę, to sosnę postawią. Tego wrzosu tam w podszycie jest troszeczkę. To nie jest jakby ilość, która pozwala na wzięcie miodu odmianowego. Wrzosowiska u nas w Polsce oczywiście są, ale nie są takie popularne. Jest ich jakby ograniczona ilość w Polsce. Są takie bardzo często na przykład Drawsko, tam są stare poligony i tam właśnie na poligonach, gdzie ziemia jest tak naprawdę bardzo zniszczona tymi czołgami, tymi amfibiami, wybuchami i tak dalej, to właśnie takie miejsca bardzo często właśnie porastają wrzosy. Ale jest problem tego typu, że często takie duże wrzosowiska są obstawione przez pszczelarzy z jakiegoś koła pszczelarskiego, które jest w okolicy, bo oni się na przykład dogadali z wojskiem, mają zezwolenie na stawianie, czy na terenie, są gdzieś specjalne miejsca wyznaczone, czy niedaleko tego terenu, żeby pszczoły sobie tam wlatywały i zbierały, ale to musi być sprawa uzgodniona i jest tak, że jeżeli jakieś koło pszczelarskie ma uzgodnione i zezwolony wjazd, postawienie uli i tak dalej, innych nie wpuszczą. Innych nie wpuszczą po prostu i bardzo trudno jest tam sobie znaleźć takie miejsce nowe i gdzieś tam podrzucić i tak dalej, nie? Więc generalnie jest trudno. Jeżeli ktoś gdzieś mieszka, gdzie jest wrzosowisko, gdzie tego wrzosu jest naprawdę no, hektary, to wtedy oczywiście może wziąć miód wrzosowy, nie ma najmniejszego problemu. Z punktu widzenia konsumenta, jeżeli kupujesz, to charakterystycznym takim jakby objawem, można powiedzieć, który najłatwiej determinuje, czy miód jest wrzosowy, to jest konsystencja. Miód wrzosowy ma taką charakterystyczną, galaretowatą konsystencję. Jego jest bardzo trudno wywirować z ramek, dlatego jest taki drogi, bo jest go mało, jest go trudno wywirować. Są takie specjalne jakby rozluźniacze, takie jakby wałki z takimi igiełkami, którymi trzeba nakłuwać ramki. Ogólnie jest bardzo trudno go pozyskać. Jest taki galaretowaty, trzęsie się tak. Charakterystyczna konsystencja mówi nam właśnie o tym, że to jest taki fajny, czysty wrzosowy.